Witam wszystkich serdecznie zapalonych kaczorzy fanów. Dzisiaj niestety mamy ostatni odcinek tej serii pod tytułem Szalonych Przygód Kaczora Donalda. Z tego względu, że no niestety ostatnie dwa poziomy zostały. No, oczywiście zaczynamy przechodzić do tego świata. Przypominam wszystkim oczywiście, że dzisiaj mamy tydzień, a raczej jesteśmy tydzień po, jakby to powiedzieć, zakończeniu roku szkolnego. O, dobra. I zaczniemy oczywiście od poziomu specjalnego, jak zawsze.
Co jest z nami?
Dobra. I poziom specjalny zaczyna. Uwaga. MGRINZ.
Serio?
Tak jest.
Nawet nie przywitaliśmy się. Nie przedstawiłeś ani nic.
Oczywiście no w sumie zapomniałem się. To przedstawię trzech, właśnie, przedstawię wam dzisiaj trzech podstawowych graczy, niestety czwartego dzisiaj nie ma. Z pewnych względów.
Boję się tej głowy.
Więc tak, jest tak.
O ile to jest głowa. Było napisane, że to ma być głowa. W wersji PC-owej to była głowa.
Dokładnie, w wersji podstawowej głowa.
A, to jest już laser. Nie.
Jeżeli mogę. Więc tak, pierwszy gracz to MGRGNZ, który właśnie siedzi za sterami, gra Kaczora Donalda.
Zaskakujące jest to 99 żyć, nie?
Również. Drugim graczem jest Kurczak980.
Dzień dobry.
Co to mnie goni w takim razie?
I ja oczywiście MixXeR.
No, to jest głowa? Było napisane, że to jest głowa.
<laughs>
Oczy mam.
To jest niby głowa. Wiesz, jak to wersja ten.
A nie. No, prawie.
Spaliłeś się. A jeśli zauważyłeś, że on poszedł za tobą na dół?
Widziałem.
Ale nie powinien. To jest pułapka. Głowa cię ściga. Dobrze, i wracając do tematu z życiami. No niestety musieliśmy wrócić do poprzednich poziomów. <laughs>
Gramy dalej tam tą zasadą na dwa życia? Czy jak teraz?
Tak, dobra, damy ci trzecią szansę.
Teraz zmieniliśmy tą sprawę z życiami, tak jak mówiłeś, zacząłeś o tym mówić.
Dobra.
Po 10 żyć na osobę?
<laughs>
Przecież tak nie będzie.
No dla kurczaka damy trochę więcej, więc...
Nie. Nie trzeba.
No dobra. Więc tak, gdzie tu poziomu.
O, ale odzyskałem.
Aby zwiększyć sobie ilość życia. Bo nie wiemy, co nas w ostatnim
To było ten, dobra, kto teraz?
poziomie czeka. I teraz oczywiście Kurczak 980.
Ja.
A,
Właśnie wpadłeś w laser.
ja już w końcu nie wiem, czy to jest lawa i czy to jest szkodliwe, czy nie. A, czyli to jednak była lawa.
Kaczor Donald na pewno się nie pływa, nie?
Kaczka nie. No nie no.
Trochę tak wynik ta gra, nie?
Nie wiadomo, czy to jest właśnie lawa, czy to jest...
Masz.
Nie też?
Już dwa życia po.
No dobra, to teraz moja kolej. MixXeR. A, prawie się dałem też nabrać.
Trzeba tam double jump.
Dobra, teraz mistrz za sterami. O Jezu, jak mi to wolno idzie. Jak on to zrobił? Skoczył?
Chyba już końcówka jest, coś przewiduje. Bo za trudno się zaczyna robić.
Bardzo trudno. <laughs> Ała, boli. No przejechał po bandzie, nie? O, pamiętam te momenty, kiedy te lasery są wkurzające. Jak on to robi, co? Powiedzcie mi.
Jak to coś to robi. Najlepsze jest to, że to się cały czas toczy.
No toczy się po powietrzu, można praktycznie powiedzieć, tak?
Tak, tylko jak to posiada jeszcze tę energię, żeby to się toczyło? Żeby to się toczyło, musiałoby po równi jakiejś pochyłej się toczyć. A to ciągle leci do przodu.
Ale... No jeszcze skacze, tak?
No właśnie, w takim razie to jest.
No jakaś latająca głowa. <laughs> Z tego...
Powiem tak, na PC wyglądało to bardziej to przypominało głowę. <laughs> Chyba że to head alley miało znaczyć coś innego, jakaś główna aleja, coś takiego.
To jest wazon w kształcie głowy, nie wiem.
Aha.
A tyknij to.
Nie, nie pójdę do niego, bo mnie zje.
<laughs>
Ale dziwne są te duże te oczy, nie? Ja będę miał koszmary dzisiaj w nocy. Niepotrzebnie się na to zagapiałem. Wracamy do głównej bazy Kaczora Donalda. A raczej no, może niekoniecznie do głównej. No i został nam ostatni poziom. Oczywiście boss. A kto zawsze zaczyna bossa? Kurczak 980.
Czekaj, którym się tłukło po gębach?
Kwadratem.
A, dobra.
Dasz radę, wierzymy w ciebie.
Ojej. Taki koks.
Welcome, Donald. I have been waiting for you. What? Daisy? Do not be afraid. She is hanging around somewhere. Unfortunately, you'll never be able to see her again. <laughs>
Ale mi O Jezu! Oje! Co to za oszustwa fantastyczne?
No i teraz będzie miał problem.
<laughs>
Co to jest?
<laughs>
Ja też będę miał problem, bo to inaczej się robi na PC.
Nie.
To nie jest łatwe, ja cię rozumiem.
Teraz tu pentagramy.
Tak gramy.
Masz.
Następny. Gramy oczywiście w naszym wspaniałym studio.
Żyję.
Mam do ciebie pytanie, dlaczego nie ma muzyczki?
Wszędzie nie było muzyki.
No.
Ale w tym trzecim bossie było.
Jakoś tak dziwnie to jest.
Uderz, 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 uderz!
Za bez sens. Nawet nie wiadomo, że można uderzyć.
Gdzie była strzałka? Ale to było dziwne też moim zdaniem.
Udało się. I co teraz? O kurde, ja się boję.
Yes!
<laughs>
Jakby te 90 żyć się przyda.
Dobrze, że to rozgrywaliśmy.
Dokładnie. I to jeszcze dzisiaj. Piątek. Tydzień po wakacjach, raczej po wakacjach, po zakończeniu roku szkolnego.
Wakacje.
<laughs>
To się wytnie. Bo to skandal.
Jak ja mam to teraz ominąć? Chyba muszę w odpowiednim momencie skoczyć. Czy nie?
Może na dół jakoś.
Były dwa.
Dobra, moja kolej.
Nie wiem, ja się... Nie mam.
Czas na MixXera.
W tej chwili nie mam pomysłu. Po pierwsze jest jeszcze proste, ale...
Dobra. Jedno, drugie.
Albo deltę policzyć.
I headshot. I z buta, nie?
Ja.
Zaraz padniesz.
Co ty?
O, rany!
To nie jest było tam.
Nie zauważyłem tego. Ale za każdym razem jest inny algorytm, zauważyliście to? Inaczej atakuje pierwszym razem.
Jakoś.
W przeciwieństwie do drugiego bossa, tam zawsze rozwalały się te same fragmenty.
No.
A, o ziemię chodzi.
Shit.
I to.
Quit.
Teraz to się boję, bo ja nie wiem, co się dzieje.
Pentagramy. Prawie.
Dwa to było.
To drugi? To tylko MGRINZ?
To jest kurczak.
Kurczak, a kurczak, kurczak.
O, jakie wyczucie. Nie, już gorzej tak trochę.
Chyba te 90 żyć naprawdę się przyda. Które nabiliśmy w ramach bossa.
To jest oszustwo!
Dasz radę.
Trochę nie rozumiem.
Ale byś miał jeszcze jedno życie, bo teraz zacząłeś w tym. Zacząłeś w trakcie tego.
Tego uniknąć się nie da.
A.
Prawie!
<laughs>
Prawie!
Będzie ciekawie.
Prawie ci wyszło. Sam nie pamiętam, jak tego...
Będzie duże cięcie, coś czuję.
Albo długo będziemy grać.
Jest to im dłuższy odcinek, tym lepiej, no. Będzie co oglądać.
O, teraz widzę tę strzałkę.
Trzeba dużo skakać na pewno.
A może ja powinienem z jakiegoś rogu tutaj atakować?
No w sumie. Patrz, no pomyślałeś.
I tak właśnie. Ciekawe, co teraz będzie.
Trójkąt, ośmiokątny.
No to jeszcze łatwiejsze było nawet. I co teraz? Ja teraz już się boję.
Pentagram?
To samo jest.
Ale będzie pewnie podwójnie jakoś zrobił.
Chyba.
Możliwe.
Bez.
A dostałeś.
Tu, o.
Nie jest. A, za szybko.
Headshot.
No dobra, już wiadomo co i jak.
Ale to jeszcze dużo życia straciliśmy.
Na pewno się przydało to życie.
I z buta powinien zrobić.
Mam pytanie, czy ja mogę wypaść z mapy?
Nie. LOL.
Aha!
LOL.
Warto wiedzieć.
Nie można wypaść. Okej.
I na rogach cię te włócznie nie biją.
Mnie się podoba.
Okay. Twórcy chyba nie pomyśleli całkowicie ten ostatni poziom.
No bo kiedy to było robione?
2004? Wyszła ta gra?
Tak.
No. W 2000 roku wyszła ta gra.
No właśnie.
Początek chyba był taki sam, co nie? Teraz ta sama mapa.
Jeszcze dzieci. Tak. Jeszcze dzieci w to powinni grać. Takie.
A teraz w którą stronę będzie?
Przecież ta gra jest brutalna, jak pierwszy boss zabija też kurczaka. <laughs> Kurczak zabija kurczaka.
Progu może być.
Uderz go.
To jest coś z dźwiękiem, jest tak.
Z butelą.
To dramat mocny.
Aha. Poszło chyba nawet szybciej niż z każdym innym bossem.
No.
Wygraliśmy? Świat uratowany?
Chyba tak. O!
O jest.
Und jetzt alle Energie auf einen Punkt. Volle Energie.
Co?
Po niemiecku jest!
Ale po angielsku były napisy!
Donald.
Jak to jest możliwe?
Jak to cokolwiek zrozumieć teraz?
Nie? Ale jak to jest możliwe? Koniec świata? 2012?
2002, 2000.
2000, no. Dobra.
Pomyślę, że ta Daisy czasami dla niego wredna była. On w takie gówno się powoda.
<laughs> No i nagle w kuchni się znaleźli.
I do garów z nią.
<laughs>
Daisy!
Ah, jetzt weiß ich, was diese Maschine macht.
Ojej. Poszło.
Hey, vielleicht finde ich einen Kreuzer. Hm?
Węgiel?
To coś kojarzę nawet. Jeżeli chodzi o ten. Jeżeli o wersję PC-ową. Coś takiego chyba też tam było.
Es ist eine extra Schokoladen-Popcorn-Maschine.
Czekolada słyszałem, dobrze?
Ekstra czekoladowa popcornowa maszyna.
Co?
Mhm.
<clears throat>
Donald, danke, dass du mich gerettet hast. Oh, du bist mein Held.
Kaczor szczęśliwy, wszyscy szczęśliwi.
Napisy końcowe. Są po angielsku.
<laughs>
Ubisoft!
No.
Ubisoft. Lu Weixin. Chińczyka mieli chyba.
Teraz wyzwanie, przeczytać to wszystko.
Wuyun.
Yun. US.
No.
James Francis Malone. Lucy Gang. Yang Ji. Lipe Dibei. Patrice Diselis. O Jezu, jakieś delicje.
O, tutaj na pewno tutaj są te. <laughs>
To są same Chińczyki, kurde.
No tamte poprzednie może nie, ale to tak. No.
Wu Min Jie.
Nawet nie wiadomo jak to czytać.
Yang Bu. Pan Hong Jiang.
No jest napisane. Zhou Ye. Lu Li Na. Zhao Ya Na Yang Fu Dong. O Jezus.
Ding Wei.
Animation.
Xi Li Wen.
To dlatego to...
Wuping! Wuping tam było. Pinguje się.
O.
Juli.
No to jak tutaj sami Chińczycy są, czy Japończycy, nie wiem, ciężko odróżnić w zasadzie, ale no to w takim razie, która część jest taka oryginalna, ta PC-owa w takim razie, czy ta...
Znaczy Japończycy to raczej nie byli, na pewno Chińczycy bym powiedział, albo Koreańczycy.
No nieważne, ale pytanie, no bo nie wiem jak wyglądają napisy, jeżeli chodzi o o wersję PC-ową.
Albo Koreańczycy, nie?
Bo jak tam nie ma tych wszystkich tych nazwisk takich, to znaczyłoby, że w zasadzie tamta była po angielsku pierwszy raz zrobiona i tak dalej, to by można było określić tamto jako oryginalną, ale ja nie wiem. No to jak dziwnie tutaj ten, czy to jest nadal niemiecki?
Widzisz planning, nie? Quality, assurance, marketing i w ogóle. Full English, nie?
<laughs> US Marketing.
Dalej. Bamberger. Mona Lisa Hamilton. Carolina Martin.
Part 2?
Ubisoft. Aha.
Część druga.
Część druga. Zespołu pewnie.
China.
China, China, China.
<laughs>
A mówiłem, że Chińczyki, kurde. China. Wiesz co to mi się wydaje?
Ale dobrze ja rozumiem, to chodzi o to, to jest o ten. Jeżeli dobrze rozumiem, to chodzi o filię w Chinach. To co robili Chińczycy w tej głównej?
Wiesz co mi się wydaje, że ta gra została zrobiona w Chinach, a potem w Disney, w USA.
Albo to był chiński port z wersji PC-owej, nie wiem. A tu mamy teraz trójkę, zobaczymy. To jest Cinematics, to teraz te wszystkie animacje, filmy, nie? Przerwniki filmowe.
Pepin, Eric Pepin, chyba pierwszy ten Jamie Hellman, o, jakieś normalne nazwisko. Matthew Breda.
Zaraz się pojawi jakieś dziwne. Pewnie.
Aurora Mante, okej, Aurora. Speedy Gonzales.
Oliver Foreigner. Nie, Fournier. Pascal. Ile ich jest? Nie za dużo ich?
A coś ten. Francuzi też się przyczynili do rozwoju gry.
No. Nie za dużo ich jest? Nie, patrz, i nie ma żadnego Polaka, nie? No w sumie dlatego taka kiepska jakość gry jest, bo żaden Polak nie programował ani. A wiesz, to Polak wynalazł internet, to Polak wynalazł gry, to wszystko Polak to zrobił, a nie.
Przepraszam.
Kurde. A z tym internetem to na serio Polak wymyślił, a to. Widać, że to jakoś kurde jest chińska, nie? Part 4?
Muzyka.
Didier Lord. Dupuy. Noemi.
A, tak.
O matko. Julie Chance, aha. Marcy Cotte. Seanka Clement. Simon Presey. Jermaine.
<laughs>
Oliver Jermaine, okej. Bykał. Myślałem, że pisze Bekos, a to Bekałgo jakiś. Higgins, Greenwood, Georgie, Russell, Ubi Music Studio Montreal, Part 5. Ile ich tu jest?
Disney Interactive.
Luigi!
Będę.
William Chip Beeman, Don Rother, Sue Fuller,
Ale teraz już są jakieś normalne nazwiska.
Tom Barlow, Nina Hariu. Naprawdę dużo. <clears throat> Catherine Duperon.
Farmer.
Catherine Duperon.
Kate Farmer.
Żeby mieć takie nazwisko Duperon, nie?
Mhm. No i <laughs> właśnie mu chciałem powiedzieć.
Dempsey. Dempsey!
Tylko nie ten Dempsey.
No niestety, to nie ten Dempsey, Dempsey z Call of Duty.
Znowu Chińczycy.
Fuxiao. Cecylia Russell. Nie ma chyba już ciekawych nazwisk. Patryk Larkin.
O, end of credits. To jest ciekawe.
O, 2000, copyright.
1901.
<laughs> 1901.
Karol Barks. Nie, no jakiś gość. Co umarł w 2000 roku? Najwyraźniej żył 100 lat. No, 99, no.
99. Dlatego jest 99 żyć w tej grze.
No i wszystko jasne.
<laughs>
Zagadka rozwiązana.
Zagadka rozwiązana, dlaczego jest ograniczenie do 99 żyć?
No. I co teraz?
Koniec.
No, chyba na dzisiaj kończymy, co?
Na dzisiaj?
No w sumie mówiłem, że to niby ostatni odcinek. Przepraszam was bardzo, ale będą jeszcze kilka prawdopodobnie odcinków.
Być może.
Typu Funny Moments, czyli najciekawsze scenki. Plus jakieś... A, właśnie. I najważniejsza rzecz. Zdobywanie ubrań. Jak to dokonać? Pobijając rekordy czasowe. Pokażę przykład oczywiście, o co mi chodzi, żeby nie było. Nie zagram oczywiście, bo nie mam już na to dzisiaj czasu. Ale tylko pokażę, że jest. Jak widzicie, macie tu trzy lampki, świecą się żółta i zielona. A tutaj macie zegarek.
Żółta? Oczywiście, żółta oznacza, że zdobyliśmy energię, a zielona, że zdobyliśmy wszystkie zabawki.
Dokładnie. No a tu jeszcze powinna być trzecia lampka niebieska, czyli został pobity rekord czasowy.
Niebieska.
Podejmujemy się? Chłopaki.
No, cisza. Może innym razem.
Dobra, to innym razem, ale...
<clears throat> Nie no, nie w tym odcinku na pewno.
Dobra. Powracamy, żeby zapisać stan gry.
W sumie tutaj mogłeś.
Dobra, dobra. A tu mamy jeszcze taką ciekawostkę, jakieś ciekawe równanie tu jest.
<laughs>
Tajemnicy ciekawostki.
Od samego początku rozgrywki zastanawiamy się, co ono oznacza.
Dokładnie, co tu oznacza. Tu jest jakieś równanie. Musiałem przybliżyć kamerę, ale tego nie widzę. Wcześniej kiedyś to jakoś widzieliśmy chyba.
Na pewno jest to jakiś logarytm z czołgu.
<laughs> Logarytm z czołgu.
W każdym razie
Znak zapytania i tam mamy A razy H przez 2. No to jest jakieś ciekawe, jak stworzyć czołg, tak? A tu jest jakieś AB jeszcze napisane. No dobra.
zapisy w prawo.
A poczekajcie, to zobaczymy, co on gościu teraz powie. Patrzcie, nie chcę nic powiedzieć.
Nie ma chyba już nic, żadnego zdania.
On nie chce nam pomóc, jak zdobyć te ubrania. No dobra, trudno. To sobie zapiszemy. Slot drugi, nie?
Na pierwszym slocie mamy.
A drugi nic mamy?
Save. No.
Dobra, save.
Tu pierwszy slot.
Zapisz. Overwrite. Tak jest.
No.
Mamy 96%, czyli nie ukończyliśmy jeszcze 100% gry. Co to znaczy?
No to znaczy, że ubrania trzeba zdobyć.
Dokładnie. Także zobaczymy się niebawem. Oczywiście teraz nie będziemy nagrywać w wakacje, tylko po wakacjach. Także zobaczymy się na pewno będzie dopiero po wakacjach. Trzymajcie się i do zobaczenia.
Cześć. Cześć.
I na razie.